Siemanko, ja jestem SerqHD, a to jest pierwszy odcinek z serii Slender. Tak jest. Rozpoczynam tę serię obok serii Minecrafta, ponieważ no nie wszyscy yy, chcą oglądać Minecrafta albo lubią oglądać Minecrafta. Dlatego postanowiłem nakręcić Slendera, tak. Yy, tak, u mnie jest ciemno, yy, mgła spowiła yy, wszystko, co teraz widzę i na pewno będzie strasznie. Dobra, zaczynamy. No, dawaj, dawaj. Preset. O, a. Okej. Okej, spoko. Jestem sobie mały. Dobra, okej. Wszystko mam opanowane. Teraz y, przydałby się... O, to jest siatka. Szybciej. Nie chcę mi się tyle łazić. Ołażę się tyle, że... No nic. Jeżeli będziecie w filmiku słyszę, y, słycha, no, słyszeć echo, tak zwane, y, to y, wiecie, że to moja wina, bo nie ściszyłem sobie mikrofona w systemie. Y, I, i, i dlatego mi... Y, o, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. A, prawym, okej. Znaczy lewym. Okej. Pierwsza zasada Slendermana, nie odwracaj się za siebie. Wóz. Jezus Maria, co to było? <laughs> Myślałem, że to, że to jakiś kamień. Okej. Okej, autka nie ma karteczki, to tutaj może być. Bieg. Nie mogę pójść do środka. Ale daje po oczach ta latarka. Leave me, uh, give me alone. O fuck, o fuck, nie, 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 nine, nine, nine. Panu dziękujemy.
Fuck! Fuck, fuck, fuck! Spieprzaj. Kurde, ten Slender jest za mną. On mnie goni. Czemu ja stanąłem? Czemu ja stanąłem? Okej. Dobra. Nie czuję strachu. Ale jak się przestraszę, to nie będzie udawane, ponieważ... O, o, fuck. Okej, zmachałem się. Give me kartka, give me kartka. Okej. Odpocznij trochę. Fuck, fuck, fuck. Tyle już razy widziałem, jak grają Slendera, że kto trafi w ślepą uliczkę, ten już naprawdę ma przesrane. Wejść czy nie wchodzić? A wejdę. Raz kozie śmierci. Zapierdzielaj, zapierdzielaj. Postaw to cholerne krzesło. Jezus Maria. Okej. Tu mamy wyjście. Tu mamy gówno. Beczułki. O Boże, jak on się szybko zmacha. Jak chodzi, albo nie wiem. O, o. Siemanko. I tak, jestem sobie gościem, chodzę sobie, widzę sobie. O fuck, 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 fuck! Nie! Shit! Fuck, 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 fuck off! To jest moje pierwsze spotkanie ze Slenderem. Sam na sam. No wydawało mi się, że tutaj są... O fuck, fuck! Nie, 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 zostaw, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Ogarnij się! <laughs> Dobra, żarty żartami, ale ja muszę tutaj zbierać karteczki. Cholera. Filmików ze Slenderem będzie oczywiście więcej. I postaram się ściągać różne wersje tego Slendera. Oraz grać na kilku modach tak zwanych. Jak będą, jak będę mógł ściągnąć i będą działały, to oczywiście mody, mody będą.
Kuźde, ten las się ciągnie. Odpierdolę. Tylko dwie karteczki. Już się zmachał. Fuck, fuck, fuck. Zostaw mnie. Get off, get off, get off, fuck. Stop przede mną. Fuck. On stoi przede mną. Jezus! Jezus Maria! Nie, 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 zostaw mnie. Get off, get off, fuck, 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 fuck. A, Slender, Slender. Jezus Maria. O matko, nie no, jak, jak ta piosenka tak wyskoczyła, takie BUM! Myślałem, że zawału dostanę. <laughs> No nic. Nie zastanawiam się, czy przypadkiem jeszcze czegoś nie nagrać, bo jest sześć minut, a taki filmik, no to... Options. Yy, back. Okej, czyli to mam zablokowane. Collect all eight pages. Cholipka. Fucking Slender. Polecam wam, polecam wam zagranie Slendera, yy, bo to yy, przynosi takie, taki, taki dreszcz emocji. Teraz się właśnie przekonałem. Ja przekonałem się, że ten gościu nie może być szybszy niż jeden kilometr na sekundę. Anyway, mam jedną kartkę. I zaczęła mi grać zła, złowieszcza muzyka. Nie no, na pierwszą grę osiem kartek. Fuck! Czemu nie mogę sprintować? osiem kartek to to jest dobry wynik. Co macie do mnie? Ja jestem tylko ciekawy, dlaczego w tej cholernym lesie nigdy nie nastanie dzień. Okej. Um, e, mam teraz dwie drogi. I jako że jestem praworęczny, wybiorę grę w lewo. Zapierdzielaj. Nie no.
Ej. To ja lecę prosto, a tam mi leci ten, no, ta. Bez wszelkobiecy głos. Mi leci w prawo. No, dychnij se. Boże, dobrze, że to jest popołudnie, a nie taka noc. Nie mógł zasnąć. Okej, to y, ja jestem tutaj. Myślę, to jest, że to jest zły, zły wybór. Chodzenie tutaj, o. No. Nie mogę jumpować. O fuck, o fuck, y, czekaj, czekaj. O, o, tak. Y, po sobie przypadkowo zoom włączyłem. No, come on. Come on! The fuck? Czemu nie sprintowałem? I podobno tu jest, o. Podobno to jest karteczka. I tak, dupa. I na polko. O. Tutaj w tym domku, albo tutaj. Tutaj też widziałem karteczkę. Tylko pytanie, z którym z tych cholernych beczek jest karteczka? Tam jeszcze ominąłem. Wiem, niektóre. O, jest! Falos. I tak. Zaraz mi będzie Slender ścigał. Wolę tam nie iść. <laughs> Już się zdyszała. Pierdzielę to. Boże. A mi tu zaraz Slender wyleci i ty nie będziesz mogła sprintować, to pierdzielę. O, damn it! O, rura. Wejdę w tą rurę wydechową. Podobno była tutaj jakaś kartka. I no nic. I must move on. Okej. Muszę wam przyznać, że włączyłem sobie tryb sto dwadzieścia, nie, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. I ta gra tutaj ładnie, ładnie. Fuck, co to było? Pewnie moja myszka. Jezus, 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 fuck, fuck, fuck. Jesus Christ. Jezus Maria. Co to było? Ej, latarkę mi spieprzyła. Ja pierdziule. Ja pierdziule. What the fuck? Ej, the fuck? Lol. Nie wiem, co ja włączyłem, ale... Ja pierdolę. Ja pierdzielę. To było... Y, to było pierwsze spotkanie ze Slenderem. Tak. To było pierwsze spotkanie ze Slenderem. I od tej chwili będzie mnie teraz prześladował. Mam tylko dwie karteczki. I nie wiem, gdzie cholera jest reszta. Tutaj jest wszędzie. Jeja, nowy rekord. Trzy karteczki. O ile tu będą jakieś karteczki. LOL, nie ma karteczki. Co za fucking trolling.
Nie, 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 nie bij, nie bij, proszę zostaw. Proszę zostaw. Nie! On tu stoi, on tam stoi. Ja pierdzielę. Ale żebym się wystraszył. O dobra, zgubiłem się w lesie. Wiem, że tam jest ścieżka. O. Kolejny wóz? Tam musi być kartka. Ale da fuck. Tu jest? On tu jest. On tu jest. Holy fuck. No to żem się wpakował. I tak, powinien nie rozpoczynać tego Slendera. The fuck? Ej, czemu stanąłem? Lol. Okej, będzie dwadzieścia minut chyba. O ile dobrze myślę. Powiem wam, że włączyłem Slendera, miałem dwieście F P S-ów, a teraz kiedy gram z trzydzieści. Trochę dziwne, prawda? O, damn it. Nie, ja tam się boję wejść. Nie, ja tam nie wchodzę. Tam jest Slender. Znaczy jak zniknę za tym, to pojawi się Slender. Później będzie na mnie, że przegrałem. Fuck off, Slender. I'm too clever than you. <laughs> Holy shit. Holy fuck. Holy never motherfucker. I dobra, teraz nie wiedziałem, co powiedziałem, ale dobra. Ja pierdzielę. Idę sobie. Gram sobie w Slendermana.